Witam, witam. Trochę nagramy, co tu się tego natworzyło. Trochę tego towaru tutaj jest. Trochę tych młodych coś tam się ulęgło. No. Coś tam jeszcze tu jest. Próbuję to zacząć już trochę ganiać. No ale każdy chodzi w inne strony. Pokażemy to z tej strony. O. Takie. Takie. Dzioby krótkie, długie. Różne. Jest kilka fajnych budapeszcików, ale to z moim wyparzeniem, jak oni się poparzyły wianki ze sportami, to jest tak ogony ciemne. Ale to pod kij. Ma chodzić, fruwać. Budapeszt, a to nie twoje miejsce tutaj chyba jest, no. Więc w taki sposób. Dobra, otworzymy im tu. Zaraz trzeba jeść, nasypać. Miałem ich wygnać, ale już. Dobra, niech tam będzie. O. Tu jest taki miedziuch fajny. Tu to taka krzyżówka miedziana, ale to prawdopodobnie po tej samicy. Jeszcze jej nie puszczałem, to nie wiem, czy to mądre, ale to fajna samiczka, od niej mam chyba dwa młode i teraz wyszedł chyba jeden. No. Tu coś tam jest. Tu gdzieś siedział młody, taki fajniutki, ale gdzie on zaginął mi? Nie widzę, to mój sport. Stary, stary grzmot. Chodź. No. Włazić.
Jest i pocztuch jeden się wychował, jeden gdzieś poszedł, zaginął. Jeden został. Na razie siedzi. Widzę, że taka wielki się robi, pewnie będzie daleko dystansowy. Do Krynki z powrotem. Dobra, panowie, pozdrowionka. Tak to się przedstawia u mnie. I miłego oglądania.